Dziś wieczorem umierał pewien człowiek, młody jeszcze, ale strasznie się męczył. Zaczęłam za niego tę koroneczkę, której mnie nauczył Pan. Zmówiłam całą, jednak konanie się przedłuża. Chciałam zacząć litanię do wszystkich świętych, ale nagle usłyszałam te słowa: odmawiaj tę koronkę. Zrozumiałam, że dusza ta potrzebuje wielkiej pomocy, modlitwy i wielkiego miłosierdzia. Zamknęłam się w swojej separatce i padłam krzyżem przed Bogiem i żebrałam miłosierdzia dla tej duszy. Wtem odczułam wielki majestat Boży i wielką sprawiedliwość Bożą. Truchlałam z przerażenia, ale nie przestawałam błagać Boga o miłosierdzie za duszę tę i zdjęłam krzyżyk z piersi swojej. Krzyżyk ten jest ślubny i położyłam go na piersiach konającego i rzekłam do Pana: Jezu, spójrz na tę duszę z taką miłością, z jaką się spojrzałeś na moją całopalną ofiarę w dzień ślubów wiecznych. I przez moc obietnicy, jakoś mi przyrzekł dla konających, którzy będą wzywać miłosierdzia Twego za nimi. I przestał się męczyć. Skonał spokojnie. O jak bardzo powinniśmy się modlić za konających. Korzystajmy z miłosierdzia, póki czas zmiłowania. A tak by się wydawało, że owoc miłosierdzia, że owoc ziemi obiecanej, którą jest niebo, nie dosięgnie tego człowieka. Ogromna modlitwa świętej siostry Faustyny, która jak wspaniały ogrodnik, który widzi, że drzewo nie rodzi, ale trzeba je jeszcze okopać, obłożyć nawozem i wtedy być może będzie owocować. Ona w taki sposób modliła się za konających.
Bóg nikogo nie przekreśla. Bóg pragnie, abyśmy wszyscy byli zbawieni. On nie chce, aby człowiek pozostał do końca życia w niewoli. Chce wyprowadzić człowieka z niewoli demonów i wprowadzić go w szczęście wieczne, gdzie jako wolny człowiek będzie wielbił i wychwalał Boga. Kiedy sięgniemy do Słowa Bożego z kolejnej niedzieli Wielkiego Postu, to na samym początku dostrzeżemy niezwykłe powołanie, które Bóg kieruje do Mojżesza. Bóg, który objawia się jako ogień wolności, bowiem gdy Mojżesz podszedł blisko do tego ognia, który ciągle płonął, usłyszał głos: dosyć się napatrzyłem na zniewolenie ludu wybranego. Bóg postanawia wyciągnąć z niewoli egipskiej naród wybrany i do tego powołuje człowieka. Jakżeż długa była formacja Mojżesza. Przecież on miał osiemdziesiąt lat, kiedy został wezwany przez Boga, aby być przewodnikiem na drodze wolności, na drodze ku ziemi obiecanej. Bóg spełnił swoje postanowienie wobec narodu wybranego. Nie była to łatwa droga dla narodu wybranego, a jednak dokonywało się wielkie dzieło zbawienia, które, jak powie nam w liście do Koryntian święty Paweł, było dla nas przykładem, że Bóg nie chce, abyśmy byli niewolnikami. Bóg chce, abyśmy wchodzili w ziemię obiecaną, w ziemię wolności.
Tym miejscem pełnej wolności jest niebo. I gdy przyjmujemy to wszystko, co Bóg objawiał i dokonywał wobec narodu wybranego, wtedy mamy nadzieję, że nie będziemy niewolnikami na koniec życia, ale będziemy wolni i na tej wolności, jak na fundamencie, pojawi się miłość i z tym wyznawaniem miłości wstąpimy do nieba. Czas Wielkiego Postu to czas zastanawiania się nad życiem. Czy jestem wolny? Czy nie trzyma mnie demon w swoich szponach, chcąc, abym w tym zniewoleniu, jakie narzucił, mieć odgrodzoną drogę od szczęścia wiecznego. Patrzymy na to, co się dzieje teraz w świecie. Wojny, różne wypadki, choroby. I może czasami przyjść taka myśl, a może to za grzechy tych, którzy doświadczają tego cierpienia. Wiemy o tym i daje nam o tym świadectwo tradycja historii Kościoła, że niekiedy takie interwencje boskie, które zostały przyjęte jako upomnienie Boże, one pomogły w wyzwalaniu serca ludzkiego, porzucania zła, a pójścia drogą Bożą. Ale to, co mówi do nas Jezus w Ewangelii Świętej, powinno być jeszcze większym argumentem do nawrócenia. Jezus mówi tak: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? A cierpienie było straszne, bowiem Piłat zmieszał ich krew z, z krwią ofiar. Jak bardzo uderzył w tych ludzi.
I Jezus mówi, przeraża was widok tych ludzi, którzy zginęli, ale jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Jezus przywołuje straszny wypadek, kiedy zawaliła się wieża w Siloe. I niektórzy pytali, czyżby byli takimi grzesznikami, że ich to spotkało? Jezus mówi, jeżeli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Nagle, w zniewoleniu i można powiedzieć w przegranym życiu. Święty Post to jest taki czas, w którym odzywa się w człowieku ogromne pragnienie wolności. Przypatrujemy się tym ludom na ziemi, które walczą o wolność. Jakżeż to ogromne pragnienie. Ale widzimy, jakżeż ogromne jest działanie zła, by drugiemu narzucić zniewolenie, kajdany, by panować nad nim. Wiara w Boga daje nam taką nadzieję, że miłosierdzie Boże wyjdzie naprzeciw naszego serca, które będzie prosić o pomoc. Chciałbym kolejny raz sięgnąć do dzienniczka świętej siostry Faustyny. Powiedz duszom, gdzie mają szukać pociech, to jest w Trybunale Miłosierdzia. Tam są największe cuda, które się nieustannie powtarzają. Aby zyskać ten cud, nie trzeba odprawić dalekiej pielgrzymki, ani też składać jakichś zewnętrznych obrzędów, ale wystarczy przystąpić do stóp zastępcy mojego z wiarą i powiedzieć mu nędzę swoją, a cud miłosierdzia Bożego okaże się w całej pełni. Choćby dusza była jak trup rozkładająca się i choćby po ludzku już nie było wskrzeszenia i wszystko już stracone, nie tak jest po Bożemu. Cud miłosierdzia Bożego wskrzesza tę duszę w całej pełni.
O biedni, którzy nie korzystają z tego cudu miłosierdzia Bożego, na darmo będziecie wołać, ale będzie już za późno. Nie chcemy, aby te ostatnie słowa, które wypowiedział Jezus do siostry Faustyny, stały się naszym udziałem. Chcemy zwrócić się do miłosierdzia Bożego. I to, co napawa nas nadzieją, Jezus mówi, gdyby dusza była jak trup rozkładająca się, nie tak jest po Bożemu. Nie wolno wątpić w miłosierdzie Boże, co nie znaczy, że mogę sobie traktować miłosierdzie Boże jako wspaniałe źródło, które pozwala mi na wszelkie grzechy, a ja i tak skorzystam z tego oczyszczenia i wzmocnienia. Jezus daje nam niezwykły przykład w Ewangelii. Jest drzewo, które nie wydaje owoców, jest oczekiwanie gospodarza, który przez trzy lata patrzy na to drzewo, bo być może wreszcie wyda owoce. A tymczasem okazuje się, że drzewo jest bezowocne. I wtedy pojawia się ogrodnik, ten, który mówi, jeszcze nie wycinajmy tego drzewa. Trzeba je okopać, obłożyć nawozem, może wyda owoc. Są rekolekcje wielkopostne, są dni skupienia, są nieraz rozmowy duchowe i przede wszystkim spowiedzi świętej, które są dla człowieka takim obłożeniem łaską Boga, obłożeniem miłosierdziem. I być może, że człowiek wreszcie wyda owoc, ten najważniejszy, czyli wejdzie do nieba. Być może, że wreszcie człowiek wyda owoc swojego nawrócenia i przestanie gnębić drugich, idąc drogą dobroci, idąc drogą miłości, porzucając uzależnienie. Trzeba zaufać miłosierdziu Bożemu.
Trzeba również, tak jak nam wyraźnie to mówi Słowo Boże, modlić się o tych, którzy jak ogrodnik wobec drzewa jest pełen miłosierdzia, tak ci, którym dana jest szczególna łaska rozgrzeszenia, mogą doprowadzić do Boga i będą błagać Boga, aby nadal okazywał swoje miłosierdzie. Jako kapłan wiele razy słyszałem od współbraci kapłanów, którzy mówili o swojej wielkiej modlitwie, czasami nocami, aby Bóg ulitował się nad osobą, która nie wierzy, że Bóg jej wybaczy, która nie chce przystąpić do spowiedzi świętej, która dalej trwa w takiej złości, nienawiści, uprzedzeniu, nawet do swoich najbliższych. I taki kapłan, ogrodnik modli się do Boga i prosi: Panie, pozostaw jeszcze na pewien czas. Ja będę się modlił za siebie, będę się modlił za moją parafię, będę się modlił za tego człowieka. Potrzebna jest modlitwa w okresie Wielkiego Postu za spowiedników. I jako kapłan proszę o taką modlitwę. Niechaj Jezus, który jest pełen miłosierdzia, nam dopomoże. I chcę sięgnąć do pięknej modlitwy, do której sięgnął Jan Paweł drugi w dwa tysiące drugim roku, gdy siedemnastego sierpnia zawierzał cały świat miłosierdziu Bożemu. O Boże wielkiego miłosierdzia, dobroci nieskończona, oto dziś cała ludzkość woła z otchłani nędzy swojej do miłosierdzia Twego, do litości Twojej. O Boże, a woła potężnym swym głosem nędzy. Boże łaskawy, nie odrzucaj modlitwy wygnańców tej ziemi.